Cześć wszystkim, z tej strony Ula i dzisiaj przychodzę do Was z Q and A. Dawno Q and A nie było, mnie tutaj długo nie było i przybyło dużo nowych widzów, więc myślę, że mamy sporo do nadrobienia. Pytania jak zawsze zadawałam Wam w zakładce społeczności na kanale, więc każdy miał okazję zostawić tam, o ile wchodzi na zakładkę społeczności czasami. I podzieliłam je na kilka kategorii. I zacznijmy może od takich paru najbardziej podstawowych spraw na mój temat, bo może właśnie się widzowie po prostu nowi kanału zastanawiają. Mam na imię Ula, mam dwadzieścia dwa lata, plastikowe koniki są moją pasją od dwa tysiące jedenastego roku. Właśnie świeżo co skończyłam pierwszy stopień studiów na kierunku sztuka i edukacja. O co mnie tam jeszcze ludzie często pytają? Nie wiem, jeżdżę konno w miarę regularnie. I to chyba te, tyle z takich najbardziej podstawowych spraw. Przejdźmy do pytań. To może najpierw pytania dotyczące mojej działalności tutaj na kanale. Skąd pomysł na YouTube'a? Od samego początku planowałaś go zrobić w taki konikowy sposób, czy miał być na temat czegoś innego? Próbowałam w YouTube'a na inne tematy, może bardziej ogólne, generalnie miniatury w stronę zabawek, lalek, pet shopów, yy, i w tym modeli koni również. Miałam nawet przez chwilkę taki kanał, ale on dosyć szybko zniknął, bo straciłam do niego zapał. Jeżeli chodzi o YouTube'a na temat plastikowych koników, to tak, on od początku miał być właśnie o tym. Nie było w Polsce za bardzo kanału, który właśnie byłby na temat modeli koni, trochę wprowadzał w hobby, trochę zachęcał do twórczości wokół tego, jakieś tutoriale miał, więc postanowiłam zrobić to sama. No i chyba się udało mi po prostu wstrzelić w niszę, bo publiczność zebrała się dosyć szybko i to imponująco duże jak na tak mało popularny temat. Czy będzie jakiś film typu Louann? Oraz pytanie powiązane bezpośrednio z odpowiedzią na to, jak idzie praca nad serialem i czy wiesz, kiedy możemy się go spodziewać? Pracuję teraz nad bardzo dużym projektem, największym projektem fabularnym w historii mojej działalności YouTube'owej, serialem z modelami koni. Jeśli się uda i będę miała czas, fundusze oraz y, pomoc wspaniałych ludzi, to prawdopodobnie uda się go zacząć publikować jeszcze w tym roku kalendarzowym, ale to wszystko zależy od rzeczy, na które nie zawsze ja mam wpływ, więc nie chcę obiecywać żadnych dat. Wiem teraz, że będzie miał on osiem albo dziesięć odcinków, zobaczymy jak wyjdzie materiał. Będzie na zasadzie Louann, to znaczy będą gadające konie, będzie temat raczej fantasy, nie będzie tam ludzi w tym świecie, ale z Louann bezpośrednio powiązany nie będzie. Będzie to kompletnie nowy świat, kompletnie nowa historia, inne uniwersum. To tyle w kwestii serialu, ale na moim Instagramie jest wyróżniona relacja, w której odpowiadałam na wasze pytania i uchylałam rąbka tajemnicy na temat projektu, więc zapraszam tam. Czy będzie jeszcze odcinek z Minecrafta? Tak, jak najbardziej. Seria z Minecrafta została zawieszona przez to, że po prostu straciłam save. Straciłam zapis świata. Podczas naprawiania mojego laptopa po prostu e, niektóre z plików nie zostały odzyskane, także niestety nie będzie kontynuacji na tamtym świecie, ale podejrzewam, że bardzo niedługo zacznę po prostu od nowa, zwłaszcza że wszedł nowy, duży update i chciałabym też tą serię troszeczkę inaczej poprowadzić. E, zresztą zobaczycie.
Czy spotkałaś kiedyś kogoś, kto cię rozpoznał i śmiał się z ciebie, twojego kanału i tak dalej? A jeśli chodzi o rozpoznania, to zdarzyło mi się to dosłownie kilka razy, głównie w sytuacjach, w których mogłabym się spodziewać ludzi ze swojego kręgu zainteresowań, to znaczy na kawaliadzie, w jakiejś stajni, ale nigdy nie były to reakcje negatywne, to zawsze byli po prostu widzowie kanału, którzy podeszli się przywitać, pogadać, zrobić zdjęcie. I chyba mi się nie zdarzyło, ani w sieci, ani w życiu y, prywatnym, żeby ktoś się ze mnie naśmiewał. A na pewno nie w taki sposób, żebym się tym przejęła i to zapamiętała. Kiedy ja zaczęłam się właśnie tak uzewnętrzniać, upubliczniać ze swoją pasją, która jest dosyć nietypowa, bo można powiedzieć, to już się nie przejmowałam po prostu komentarzami rówieśników, które mogłyby być uszczypliwe, a kiedy zaczęłam się tym chwalić, albo to gdzieś wychodziło w rozmowie, no bo YouTube zaczął być dużą częścią mnie, mojej działalności i tak dalej, to raczej słyszałam miłe słowa. Czasami może gdzieś tam od jakichś dużo starszych osób mam takie lekko niepoważne uśmiechy, ale no tak samo, nie przejmuję się tym, ja robię tutaj to, co kocham i to mi wystarczy. Oglądasz czasem swoje stare filmy? Jeżeli tak, to częściej to typu Louann, Strzyga, Anemoja czy jakieś Q and A unboxingi. E, tak, regularnie mam tak, że potrafię parę swoich e, starych odcinków obejrzeć pod rząd. I to jest różnie. E, raczej nie zaglądam do produkcji fabularnych, zwłaszcza do Louann, bo... E, dzisiaj bym się chyba skręciła z cringe'u. <laughs> Częściej raczej oglądam filmy typu właśnie unboxingi, czy Q and A, czy tutoriale, głównie po to, żeby zobaczyć, co mi wyszło, co zrobiłam fajnie, czy zrobiłam jakiś progres, czego się nauczyłam. Tyle w kwestii YouTube'a, kanału i planów na niego najbliższych. A teraz przejdźmy do pytań e, generalnie o modele koni. Czy zdarzyło Ci się kiedyś złamać jakąś część modelu, na przykład nogę? Eee... Poza sytuacjami kontrolowanych złamań, to znaczy kiedy po prostu przygotowywałam bazę pod Drastic Customa, to tak, niestety zdarzyło mi się, że modele mi pospadały z półki. Wypadki się zdarzają, niestety jestem ciamajdą. Co sądzisz o marnowaniu materiałów na nieudany custom lub akcesoria? Uważam, że to nie jest marnowanie. Korzystanie z materiałów do uczenia się, do sprawdzenia, jak działają, do kombinowania, eksperymentowania nie jest marnowaniem, broń Boże. Wtedy te materiały są najlepiej wykorzystywane, jak mogą być. Nawet jeżeli to nie wyjdzie, bo rzeczy nie wychodzą również ludziom, którzy robili to setki razy, to w tym momencie również materiał nie jest zmarnowany. Bo są z tego jakieś wnioski. Na przykład położyłam werniks za szybko, model się klei. Okej, teraz wiem, że werniks muszę kłaść po prostu trochę później. Zmywasz model, zaczynasz od nowa i wyciągnęłaś z tego wspaniałą lekcję. Ile obecnie masz figurek koni? Ja generalnie nie zbieram na numerki i trochę nie czaję, po co ludziom jest informacja, ile mam figurek. No ale proszę bardzo, tyle mam obecnie modeli koni yy, i jeszcze body tyle. Nie wiem, co z tą informacją chcecie <laughs> zrobić, ale proszę bardzo. Kiedy namalowałaś swój pierwszy custom? Czy mogłabyś go pokazać? Mój pierwszy custom powstał chyba w dwa tysiące dwunastym roku, to jest jakoś rok po tym, jak zaczęłam kolekcjonować. No i zrobiłam po prostu przeróbkę, nie za bardzo wiedząc, jak się za to zabrać. Co do tego customa, planuję zrobić jego nową wersję, oczywiście na oddzielnym modelu, żeby nie psuć sobie pamiątki w postaci pierwszej pracy. Jestem ciekawa, jak To, co chciałam zrobić wtedy, wyjdzie mi teraz z moimi umiejętnościami. Zobaczymy. Czy naprawdę da się zarabiać plastikowymi konikami na życie? Oczywiście, że tak. Jest mnóstwo artystów, którzy uczynili z modelarskiego hobby swoją pracę. Głównie są to artyści, którzy malują na wysokim poziomie, tworzą rzędy na wysokim poziomie, rzeźbią i sprzedają swoje odlewy. Więc jak najbardziej można pójść właśnie w taką artystyczną ścieżkę kariery i w moich oczach nie różni się to za bardzo niczym od kogoś, kto na przykład maluje portrety na zamówienie. Czy kolekcjonowałaś lub kolekcjonujesz coś innego związanego z końmi, na przykład książki lub puzzle? Związanego z końmi nie. Wydaje mi się, że modele tutaj zapełniają całość mojej potrzeby kolekcjonerskiej, jeżeli chodzi o konie. Ale jeżeli chodzi o kolekcję innych rzeczy, to uwielbiam kubki, kubeczki najróżniejsze i skarpetki. Jestem skarpeciarą, lubię, lubię śmieszne skarpetki, zwłaszcza jakieś owocki albo inne. Tak. Czy nadal Malibu jest twoim idealnym customem? Malibu, czyli klacz z serii po- dla początkujących o malowaniu customów. Nigdy bym w życiu nie nazwała Malibu moim idealnym customem. Ona była idealna tylko pod jednym względem, pod względem tego, żeby pokazać na niej początkującym różne techniki. Ja się na niej nie starałam mm, artystycznie wyżyć i wzbić na wyżyny moich zdolności, tylko właśnie pójść w proste, schematyczne techniki, które mogą pomóc początkującym. Jak to się stało, że zaczęłaś kolekcjonerstwo modeli koni? Hmm, to jest dobre pytanie. W zasadzie to jak sięgam pamięcią do dzieciństwa, nie potrafię sobie przypomnieć, żebym nie miała jakichś zabawek koni. A że nie miałam możliwości ze względu na finanse, lokalizację i tak dalej faktycznie jeździć konno, to była troszkę taka kompensacja. Więc pewnie tak to się zaczęło, a potem strasznie złapałam bakcyla, jak zobaczyłam, że można wokół tego robić twórcze rzeczy, właśnie jakieś miniaturki, akcesoria, malować i już byłam po prostu kupiona. E, założyłam kanał, no i tak się potoczyło. Dobra, jak już jesteśmy w temacie jeździectwa, to może pogadajmy właśnie o koniach i jeździe konnej. Czy zdałaś lub podchodzisz już do brązowej odznaki? Do brązu przygotowywałam się chyba dwa lata temu, ale wtedy nie pykło ze względu na stan zdrowia konia. Jeżeli zdarzy się okazja, to zdam, bo byłoby fajnie mieć taki papier, bo on też otwiera różne możliwości, ale z drugiej strony nie mam żadnej presji absolutnie na to, więc zobaczymy. Czy wracasz w te wakacje do jazdy? W każde wakacje wracam do jazdy regularnej, w sensie częstszej niż co dwa miesiące. Ja jeżdżę tylko w mojej ukochanej stajni, która znajduje się w moim rodzinnym miasteczku, czyli pięćset kilometrów od Krakowa, w którym mieszkam i studiuję. Może się uda w tym roku jakiegoś vloga jeździeckiego złapać, zobaczymy. Czy myślałaś kiedyś nad tym, aby zawodowo zacząć jeździć konno? Mm, może jak zaczynałam, to gdzieś tam miałam takie myśli, że a co by jakby w to pójść tak sportowo, ale to szybko zweryfikowała rzeczywistość, a dzisiaj absolutnie tym nie myślę. To nie dla mnie, ja jazdę konną zostawiam jakby w sferze hobby dla siebie. Co najbardziej lubisz w koniach, a co najmniej? Um, trudno powiedzieć, czego nie lubię w koniach. Chyba to, że pochłania to dużo pieniędzy, ale to nie jest wina samych koni, tylko po prostu tego, jak świat został ułożony przez ludzi. A co najbardziej lubię? Jeju, myślę, że to, co mi najbardziej w koniach imponuje, to to, jak one są inteligentnymi społecznie zwierzakami. Fakt, że Półtonowe zwierzę, które mówi zupełnie innym językiem, potrafi się ze mną, z człowiekiem dogadać i chętnie z satysfakcją robić jakieś ćwiczenia razem. To jest dla mnie po prostu, no rozwala mi to mózg i jest niesamowite. Okej, na koniec zostawiłam sobie pytania prywatne, bo nie wiem, chyba nie jestem aż tak interesująca. <laughs> Na jakich studiach jesteś? To już wspomniałam na początku. E, skończyłam właśnie pierwszy stopień sztuki i edukacji e, na Wydziale Sztuki U P w Krakowie. Ogólnoartystyczne studia i ja akurat wybrałam specjalność nauczycielską. Będę je kontynuować prawdopodobnie na studiach magisterskich. Czy po skończeniu studiów zamierzasz dorabiać trochę na sprzedawaniu swoich obrazów? Jest to opcja. Nie powiedziałabym, że zamierzam, bo raczej jeżeli chodzi o taką, nie wiem, dorabianie sobie, to postanowiłam, że pójdę w kanał, bo sprawia mi to chyba więcej satysfakcji. Ale pomalowanie obrazu na zamówienie to zawsze jest dla mnie dobra opcja, więc no nie wykluczam tego. Czy masz chłopaka? Tak, to się nadal nie zmieniło. Od początku istnienia tego kanału to jest dalej ta sama osoba. Pozdrawiam. Wolisz, jak ludzie się do ciebie zwracają Ula czy Ursz? A może wolisz na pani? Na pani nie przepadam, ale rozumiem, że ogląda mnie dużo, sporo młodszych ode mnie osób i dla nich po prostu naturalne i komfortowe jest mówienie per pani, więc no nie obrażam się za to, nie poprawiam. A jeżeli chodzi o Ula czy Ursz, to wszystko jedno. Byle nie Ulo, bo wołacz od Ula jest Ulu, i byle nie Ursza. To są koniki Ursza, koniki należące do Ursza, a nie koniki i Ursza. Czy było coś przed końmi? Chodzi mi na przykład o psy. To poza końmi e, miałam ogromną fazę na wilki, ogólnie na zwierzaki leśne, ale najbardziej na wilki i na lwy. Pozdrawiam rybę. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o pytania na poważnie. Jak zawsze y, czasami komentarze wychodzą bardzo kreatywne i tutaj zaznaczam, że nie chodzi mi o autorów komentarzy, tylko właśnie o komentarze. Czasem coś jest sformułowane w taki sposób, albo zadane pytanie tak nie na miejscu, że po prostu muszę się tym podzielić, więc hmm, przejdźmy do pytań wyjątkowych. Czy boisz się pracy z dziećmi? Jakbym się bała pracy z dziećmi, to bym nie szła na <laughs> specjalność nauczycielską. Czy zamierzasz być dobrą nauczycielką plastyki, czy może taką mniej dobrą? Czy jak zostaniesz nauczycielką, to nagrasz vloga ze szkoły? Czy mogłabyś sprzedać swoją kolekcję koni za milion złotych? W sensie, jakbym dostała taką propozycję, po prostu bym to zrobiła. Czy wiesz, co to hobby horsing? Tak, wiem, co to hobby horsing, nie interesuję się tym. To pytanie znajduje się w tej sekcji, bo od jakiegoś czasu nie ma Q and A na moim Instagramie bez tego pytania. Generalnie ja szanuję to hobby z perspektywy takiej zwłaszcza twórczej, bo na wielu płaszczyznach jest podobne do hobby modelarskiego. Ale ta społeczność jest po prostu niesamowicie namolna. W takich właśnie pytaniach, czy wiesz, co to hobby horsing, czy chcesz robić z nami hobby horsing, kiedy uszyjesz swojego pierwszego hobby horsa. Że już po którymś razie, jak ci tak ktoś tryka w ramię, to po pewnym czasie masz ochotę temu komuś przywalić patelnią w łeb. <laughs> Więc no, ja już jestem w tym momencie, że chwytam po patelnię. No i oczywiście nie byłoby również Q and A bez tego pytania, czy będzie Louann trzy? Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie już niedługo. Dobranoc.